Witam serdecznie w szóstą niedzielę wielkanocną roku A. Usłyszymy dzisiaj fragment mowy, rozmowy Pana Jezusa z uczniami na ostatniej wieczerzy. Mowy, w której Pan Jezus zapowie Ducha Parakleta, Ducha Pocieszyciela, <clears throat> który będzie im towarzyszył już wtedy, kiedy, kiedy Jego samego nie będą ludzkimi oczami oglądać. Oczywiście u boku Jezusa zawsze mieli bezpośrednie takie oparcie w Jego osobie. Pan Jezus podejmował polemiki z przeciwnikami. Pan Jezus dokonywał znaków. Oni wyraźnie szli za Nim i trochę tak w cieniu Mistrza. Ale już w Wielki Piątek zacznie się pytanie, czy wy też jesteście jednymi z Jego uczniów. I zacznie się pod górę. Zaczną się próby, zacznie, zacznie być naprawdę trudno. Nie od razu to przejdą. Nie od razu wytrzymają. Ale właśnie z Duchem Świętym jest tak, że y, może być go w człowieku mniej albo więcej. Nie jest tak, że apostołowie chodząc za Panem Jezusem, przyjmując chrzest, y, nie mieli Ducha Świętego. Mieli już, ale nie mieli go w tej mierze, która była potrzebna, by podjęli dzieło ewangelizacji, by mógł narodzić się młody, prężny Kościół. Ale po śmierci Pana Jezusa, po Jego wniebowstąpieniu wypełnia się obietnica Ojca. I przychodzi dar, dar Ducha Świętego większy, w większej mierze, obfitej mierze. W takiej mierze, że człowiek przechodzi ponad barierami lęku, które go do tej pory więziły, i rozpoczyna się dzieło ewangelizacji. A zatem jest pociecha. Pociecha czynienia dobrze, pociecha, y, y, która płynie z tego, że żyje się według ducha. W pierwszym czytaniu zobaczymy Filipa, jak działa w Samarii. W takim terenie, gdzie Pan Jezus już był, kiedyś działał, rozmawiał z Samarytanką, na parę dni go tam przyjęli, ale w momencie, kiedy się okazało, że apostołowie idą dalej do Jerozolimy, później Samarytanie znowu no, dość nieprzychylnie na nich patrzyli. Bariery były potężne. Nagle się okazuje, że teraz sami apostołowie idą do Samarytan i właśnie tak jak Filip działają tam bardzo skutecznie. W, zaczynają przyjmować chrzest i potrzebują również umocnienia.
To jest ciekawe czytanie, że otrzymali chrzest, a autor natchniony nie mówi jeszcze otrzymali Ducha Świętego. Nie, otrzymali już, tylko nie w tej mierze, jaką daje właśnie wtajemniczenie, bierzmowanie. Stąd przychodzą następni apostołowie, którzy razem z Filipem tworzą teraz jedno, taką jedność i właśnie w młodej wspólnocie Kościoła dokonuje się, można powiedzieć, ten wzrost duchowy u Samarytan. A zatem Samarytanie nie tylko przyjęli chrzest, ale również w, zaczęli wzrastać w głoszonej im nauce. Taka jest, można powiedzieć, logika i porządek działania łaski Bożej w tej dzisiejszej liturgii, liturgii Słowa. Pokazać wzrost, nie tylko samo, można powiedzieć, wstępne oczyszczenie, nie tylko pojednanie człowieka z Bogiem, ale umocnienie w duchu. O tym święty Piotr też mówi, że człowiek mocny w duchu, to w tym drugim czytaniu, święty Piotr powie, że człowiek mocny w duchu jest człowiekiem łagodnym, jest człowiekiem wyrozumiałym, a jednocześnie jest konsekwentnym. A więc człowieka mocnego wewnętrznie poznać po tym, że potrafi przyjmować polemikę z łagodnością, potrafi ją, potrafi wysłuchać, a jednocześnie tam i, i, i powiedzieć, i umieć powiedzieć tak, tam gdzie trzeba i można powiedzieć, i umieć jednak również powiedzieć nie tam, gdzie duch mówi, że należy to uczynić. Tak zresztą działali pierwsi chrześcijanie. I widzimy, że u pierwszych chrześcijan z jednej strony właśnie tą, tą łagodność, to można powiedzieć wejście w ten świat takim, jakim wtedy był, a jednocześnie umiejętność mówienia nie tam, gdzie skłaniano ich, można powiedzieć, do tego, by człowiek nie żył według sumienia, by nie był wierny, wierny duchowi. <clears throat> Prawda ma więc swojego ducha. Kiedyś w, w Ewangelii można było przeczytać taki fragment, kiedy zły duch, wychodząc z człowieka, zaczął głosić, że Pan Jezus jest Synem Bożym. I tu od strony, i, i Pan Jezus powiedział mu milcz. A przecież od strony zewnętrznej, formalnej była to, można powiedzieć, prawda. Pan Jezus jest Synem Bożym. Ale widocznie można mówić prawdę w złym duchu. Można, posługując się czymś, co jest jakby zewnętrznie prawdziwe, manipulować.
I w momencie, kiedy, kiedy ten zły duch wychodząc z człowieka mówi, ogłasza, że Pan Jezus jest Synem Bożym, Pan Jezus mówi mu: milcz. Prawdy w złym duchu się nie mówi. W, w naszym klasztorze kiedyś pracowała w stajence taka pani Marysia, już świętej pamięci, którą dopadli kiedyś świadkowie Jehowy i zaczęli tam jakoś nawracać. Ona, nie umiejąc znaleźć odpowiednich argumentów, odwołała się w końcu do autorytetu papieża i powiedziała: a nasz Ojciec Święty jednak inaczej mówi i ja wierzę w to, co, co przekazuje mi Ojciec Święty. Wówczas oni ujrzeli najmocniejszego argumentu, jak pani może nazywać świętym człowieka, który jest jeszcze na ziemi. Wówczas pani Marysia powiedziała: on jest święty, bo on ma święty na nazwisko. I na ten, na ten argument już nie znaleźli odpowiedzi. Zobaczmy, od strony formalnej jest to powiedziane coś, co nie jest rzeczywistością. Ojciec Święty nie ma tak na nazwisko. Ale duch tej wypowiedzi jest, sięga właściwego źródła. Jest to od strony formalnej niedokładnie i niedoskonale wypowiedziana prawda o uświęceniu człowieka, o uświęceniu chrześcijanina w Chrystusie. I w, ten, w, tym, w tym sensie, w jakim właśnie każdy z nas zostaliśmy właśnie uświęceni. W związku z czym każdy z nas właśnie jest tutaj świętym właśnie jako członek ciała Chrystusowego. Całą teologię by trzeba było opowiedzieć. Od strony formalnej człowiek w tym momencie nie wyraża wszystkiego precyzyjnie i dokładnie. Można powiedzieć, mówi nieprawdę, a tymczasem jest wierny duchowi. A zatem prawda ma swojego ducha i po nim się ją rozpoznaje. Bardziej i głębiej niż po jej zewnętrznym kształcie. A zatem właśnie Pan Jezus, zapowiadając ducha Parakleta, idzie bardzo daleko. Nie tylko zostaniecie umocnieni, ale zostanie, zostanie wam dane rozeznanie co do tego, co jest właściwe, co jest dobre, co jest złe, czego się trzymać, czego unikać. Wielka jest obietnica ducha Parakleta, w którym w tym słowie Paraklet zawarte jest całe bogactwo darów, nie tylko pociecha, o której mówi tłumaczenie pocieszyciel, ale również obrońca, również rzecznik, również ten, który wstawia się za nami, również ten, który dalej właśnie dokonuje, dokonuje wśród nas Bożych dzieł, w którym działa obecny, obecny Chrystus. A zatem czekajmy z wiarą na nowe zesłanie Ducha Świętego, na nową Pięćdziesiątnicę.